Na początek uporajmy się ze znakami pod pierwiastkiem jednym i drugim, bo zauważ, że jeżeli pierwiastkujemy pierwiastkiem nieparzystego stopnia liczbę ujemną, to ten znak minus zostaje, prawda? Czyli to jest tak, jakbyśmy teraz ten minusik wystawili przed pierwiastek tutaj oraz tutaj. Jak podzielimy liczbę ujemną przez liczbę ujemną, no to otrzymamy dodatnią. Więc możemy sobie już te minusy darować, możemy je skreślić. Wynik po lewej stronie będzie na pewno dodatni, ale no właśnie, jaki? No i teraz, żebyśmy mogli policzyć pierwiastki, ogólnie pierwiastki z liczb mieszanych, to takie liczby mieszane należy zamienić na ułamki niewłaściwe. No i robi się to w ten sposób, że mnożymy 8 razy 6 to jest 48 i dodajemy jedynkę z licznika. Otrzymujemy w liczniku 49, a mianownik przepisujemy bez zmian. I stąd mamy 49 pierwiastek sześcienny na całości. I to dzielimy przez 5 razy 7 to jest 35, dodać 1 to 36. 36 siódmych. Trzeci stopień. To się równa 1 i 1 szósta. A na razie przepiszę sobie tą liczbę. I teraz tak. Jeżeli dzielę pierwiastki tego samego stopnia, to to działanie mogę wstawić pod wspólny pierwiastek. Mogę je zapisać tak. O, w ten sposób. Następnie dzielenie zamieniam na mnożenie przez odwrotność. Tutaj taka cisza nastała, bo już myślałem, że będziemy mogli coś skrócić, ale dobra, jest jak jest. Trzeci stopień, 1 i 1 szósta. Natomiast zauważam, że 49 mogę zapisać jako 7 razy 7. Jak jeszcze pomnożę przez tą siódemkę, to otrzymam 7 do trzeciej, a pierwiastek trzeciego stopnia z 7 do trzeciej to jest po prostu 7. Identyczną sytuację mam tutaj, 6. 36 mogę zamienić na 6 razy 6, więc mam mnożone 3 szóstki w mianowniku, to jest inaczej 6 do trzeciej, a pierwiastek trzeciego stopnia z 6 do trzeciej to jest po prostu 6. No i 7 szóstych to jest inaczej 1 1 szósta. Okazuje się, że ta równość jest prawdziwa.